Cześć, z tej strony Mateusz Osiak, witam w kolejnym odcinku podcastu Rap MATTers. Dzisiaj nowy cykl, którego dosłownie 10 sekund temu nazwę wymyślił gość. Gościem będzie Tomek Zieliński, komentator Eleven, a wcześniej obiecujący raper, jeśli tak mogę powiedzieć.
Dobrze, nie obrażę się, cześć.
Powiedz Tomku, jak nazywa się ten cykl?
Podwójne z Osiakiem.
Dokładnie, dlatego, że będziemy rozmawiać o ulubionych płytach moich gości i o ulubionych kawałkach moich gości. Ale może wcześniej sobie troszkę jeszcze porozmawiamy tak o życiu, powiedzmy. Także Tomku, dlaczego zrezygnowałeś z tej super kariery rapera? Nie pociągały cię nigdy tłumy fanek pod sceną?
Słuchaj, ja <clears throat> teksty jeszcze pisałem jakieś 3-4 lata temu, tak sobie do szuflady. Nawet znalazłem takiego super producenta z Francji, którego bity mi pasowały, w sensie oczywiście on o tym nie wiedział, że super mi się podobają te bity, ale miał na SoundCloudzie, nazywa się Everydays, polecam sprawdzić gościa, bo naprawdę bity fajnie robi, więc nawet miałem plan nagrać całą epkę jakąś właśnie na jego bitach SoundClouda, miałem już kilka tekstów, ale no praca, życie, wiesz, żona, dorosłość, trzeba zarabiać, nie <clears throat> było jakoś czasu i tak dalej. No jakoś tak naturalnie niestety od tego odbiłem, ale pięknie to wspominam. Super, super czasy i super, super zajawka, która na pewno, wiesz, w życiu rozwija. Myślę, że to w życiu mi nie przeszkodziło jakoś strasznie.
Nie wstydzisz się jakichś swoich takich truskulowych wygrzewów sprzed lat?
Co słuchałem kiedyś jakichś starych swoich kawałków. Nawet nie, nawet się nie wstydzę. Dobrze, że już nie ma jedynej bitwy freestyle'owej, na jakiej byłem, była ona w internecie. Znaczy, może jest do znalezienia, ale nie będę podsuwał, jak ją znaleźć, bo to jest trochę wstydliwe, bo ta bitwa była strasznie słaba. Miałem jeden dobry punch, którym wygrałem, ale wygrałem. Więc słuchaj,
Masz na dysku?
nie, nie mam na dysku, ale gdzieś to, czekaj, czekaj. Właśnie wpisuję to w Google, ja wiem, jak to wpisać. O Jezus, to jest, to istnieje. Ale nie, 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 nie.
No to teraz wszyscy słuchacze będą teraz szukać tego.
Tak, miałem jeden dobry punch, wygrałem tę bitwę, także ogólnie brałem udział w dwóch bitwach, w sensie dwóch walkach, jedną wygrałem, jedną przegrałem, bilans 50%, moim zdaniem dobry bilans.
Pod ksywką raperską?
Pod ksywką raperską.
A no to przecież to będzie bardzo łatwo znaleźć.
Ale nie wrzucajcie tego nigdzie, zachowajcie to dla siebie, błagam.
Będziemy, na pewno. Internet teraz, wiesz, wystarczy, że skomentujesz dwa mecze źle i już będzie, że na freestylu był lepszy niż w budce komentatorskiej.
To od razu mówię, nie był.
Dobra, i co, słuchasz sobie dalej rapu, czy odbiłeś się jednak od tego środowiska?
Nie, no słucham rapu, ja ogólnie, znaczy słucham rapu, ale ogólnie to zawsze miałem tak, ja zawsze nawet jak nagrywałem, jak wychowywałem się, to miałem przeróżne zajawki muzyczne i rap nigdy nie, znaczy był największą zajawką muzyczną, ale nigdy nie był jakąś taką jedyną zajawką, że tylko rap i tak dalej, i tak dalej, więc ja zawsze słuchałem wiele, wiele muzyki, ale słucham rapu, mniej polskiego teraz, bo nie mam za bardzo się na czym zaczepić, bo ci nowi mi nie pasują, a ci starzy zaczęli być trochę za nowi i też mi nie pasują. Czasami coś ciekawego znajdę, coś ciekawego wyjdzie, ale generalnie powoli jak w rejsie, wiesz, lubię to, co już znane, czyli słucham po prostu czegoś bezpiecznego i czekam na pojedyncze płyty, nie to, że wiesz, sprawdzam przeróżne fora, czekam na jakieś płyty, wyszukuję jakieś nowe talenty ze Stanów Zjednoczonych, bardziej obracam się wokół tej sprawdzonego grona wykonawców, których lubię.
No właśnie, mówisz, że już nie siedzisz na forach. Nie widziałem cię dawno na ślizgu.
Znaczy ja na ślizgu jestem praktycznie codziennie, ale nie loguję się, wiesz? Ja po prostu sobie czytam bardzo często.
Aha, dobra. Ostatnio cię widziałem chyba, jak wychodziło The Life of Pablo i był ten stream z premiery, jak dobrze pamiętam. Wtedy gdzieś tam siedziałeś, postowałeś.
Nie, ale wiesz, ja ciągle na ślizgu, nawet teraz właśnie wszedłem na ślizg, więc sprawdzam, wchodzę też na temat live score bardzo często, gdzie też często pojawiam się jako komentujący i Boże, co oni wygadują, więc wiesz, nie jestem obecny na ślizgu.
To jeszcze takie ostatnie pytanie, żebyś sobie mógł zdobyć street credit. Czy szanujesz moderację?
Szanuję moderację i żeby zdobyć street credit na ślizgu, jestem pierwszą osobą, która założyła na ślizgu temat z Taco Hemingwayem. Nie wiem, czy wiesz.
Tak, wiem, bo to w ogóle poszło od ciebie, tak? Ty powiedziałeś potem chyba Bartkowski podłapał, Bartkowski podklepał mi i to jakoś tam się...
Tylko że zrobiłem literówkę w <laughs> nazwie tematu. I chyba napisałem, nie wiem, Tao Hemingway albo coś takiego. I generalnie nikt tego nie podłapał, dopiero drugi temat złapał tam fame.
Spotkaliśmy się tu po to, żebyś poopowiadał o swoich ulubionych płytach i ulubionych kawałkach. Zacznijmy od płyt. Top 1 dla ciebie to.
Ale dobra, ale lecimy Polska, Ameryka, podziemie, czasy jak się wychowywałem, czy co?
Nie no, Polska, Polska. Polska i twoje ulubione płyty.
Polska i moje ulubione płyty. Robiłem research i tak sobie słuchałem dzisiaj rzeczy, którymi się strasznie, strasznie jarałem. Nie wybiorę ci jednej płyty, bo to jest jednak zbyt ciężkie moim zdaniem, żeby...
Nie no to dobra, ale tak jakbyś miał właśnie...
Znaczy, jeżeli już pod przymusem Niemcy mnie gonią, tak, i muszę wybrać, no to bym ze względu na sentyment też, ze względu na bity, jakoś tak, no nie wiem, zawsze będę do tej płyty wracał, jednak Eternia Eldo.
Okej, czemu?
Zawsze, wiesz co, nie wiem, jakaś taka pierwsza płyta, która taki zrobiła wow u mnie i która jakby złapałem jeszcze większą zajawkę na rap i pomyślałem, że ja też może będę rapował i jakoś tak strasznie mam dobre wspomnienia z tą płytą po prostu.
No i tam jest masa dobrych kawałków, uważam, że to jest świetna płyta, znakomite bity Irona, Webera, kto tam jeszcze? Joter mało znany, tam przecież jeszcze robił bity Zjawin do Eterni, z którym się znałem i który też tam mnie chciał kiedyś wypromować, niestety świętej pamięci Bartosz. Także no mam strasznie, strasznie dużo sentymentu do tej płyty, Chodź ze mną, nie wiem, Połamany ludzik, Tylko słowo, no, takie kawałki, które wiesz, zawsze gdzieś tam, pewnie jak ktoś mnie budzi w nocy i miałbym to zarapować, to to zarapuję, no nie?
Mhm. Dobra.
Więc to taka pierwsza płyta, która by mi przyszła do głowy, którą się strasznie zajawiłem. A oprócz tego Kodeks, pierwszy Kodeks, bo później już Kodeksy to, no jeszcze dwójka była okej, ale później już Kodeksy to były moim zdaniem słabe, słabe płyty, ale pierwszy Kodeks do dzisiaj uważam jest rewelacyjną płytą.
I co ci się podobało najbardziej na pierwszym kodeksie?
Wiesz co, kawałek jaki mi się najbardziej podobał?
Tak, bo tam jest z czego wybierać.
Chyba na żywo, chyba na żywo. Na żywo tak, służeźnie na żywo.
Okej.
To jest jakiś tak, też bardzo lubię nawet do dzisiaj wracać do tego kawałka. Ten beat jest taki, cały ten storytelling, który jest trochę pokraczny, ale to jest tak stylowy kawałek, że no nie ma takiego, nie ma. Zresztą no, te wszystkie wiwowe kawałki, czyli Na raz, Góral był, czekaj, Jestem tym typem chyba, tak? Ile można to tego, ten beat jest tak truskulowy, że aż truskul.
Tak, Tedego, Oczy otwarte, które też tam leciało wszędzie.
Tak, ale Oczy otwarte to akurat jakoś trochę chyba nie wytrzymały dla mnie jakby presji czasu. No ale to jest znakomita płyta. Wtedy Magiera i Laska robili znakomite bity, więc Kodeks z tamtych czasów też zdecydowanie. No oczywiście dwa PZ-y z Nunem, muzyka poważna, myślę tak obiektywnie patrząc, to jedna z najlepszych polskich płyt w historii, jeśli chodzi o rap. Nie wiem, czy się zgodzisz. Ja bardziej cenię muzykę poważną niż muzykę klasyczną.
Jak najbardziej.
Zawsze jest ta dyskusja, no nie?
Tak, ja prawdę mówiąc raz jestem, wiesz, po jednej stronie, raz jestem po drugiej stronie i chyba w zależności od tego, nie wiem, od pory roku może nawet, albo od tego, czy jestem bardziej taki klasyczny, czy bardziej poważny, to raz lubię takiego PZ, raz takiego, ale obie te płyty to naprawdę, jakby ktoś je chciał zmieścić w swoim top 5, to w ogóle bym się nie kłócił. Genialne obie.
Zgadzam się w pełni. Tutaj może zaskoczę, ale strasznie, strasznie lubię i do dzisiaj słucham płytę Pilśniową i Czarnowidza Afrokolektywu.
O, proszę.
Afrojax uważam jest rewelacją i nie wiem, którą wybrać, bo płyta Pilśniowa to było takie pierwsze wow, czyli Karla Malone, czytaj z ruchu moich ust, ale Czarnowidzy to już było takie dojrzalsze muzycznie i myślę, że też tekstowo i tam jest też tyle kawałków znakomitych, że Czarnowidzy, trener Szewczyk,
Gramy dalej, ja bardzo, bardzo lubię.
Gramy dalej to jest tak dobry numer, że znaczy ogólnie Afrokolektyw to jest mega niedoceniany.
A tam jeszcze bardzo fajny kawałek z Lilą w łóżku z licealistką.
Tak jest.
Także mam też bardzo duży sentyment do tych płyt i chyba Czarnowidzę nawet lepsza. Później też robili bardzo fajne płyty, przecież te już bardziej muzyczne, dojrzalsze to też super płyty są.
No a słuchasz tego Afrojaxa teraz? Co on teraz wyprawia? Jesteś może na czasie?
Staram się, nawet jarałem się tym Afrojaxem sprzed roku, kilkoma, sprzed 2 lat, kilkoma kawałkami.
Mhm.
Te nowe płyty są fajne, tytułowy z Łono jest bardzo, bardzo fajnym kawałkiem. Nie słuchałem całej płyty jeszcze, tylko takie pojedyncze rzeczy sprawdzałem, ale no, legendarny Afrojax no, <laughs> ma swoje momenty, naprawdę. Uważam, że to jest naprawdę koleś z łbem do pisania tekstów nieprawdopodobnym.
Nie rażą ci te jego jakieś
Wiesz co, czasami przeginka jest, ale no ma to swój urok też, tak?
genitalne wstawki.
Jesteśmy wychowani w internecie, więc czy nas coś razi? Umówmy się.
Dobra, no i w ogóle to miałeś mówić o jakichś podziemnych płytach, ale tu wyleciałeś z PZ-em, kurde, z kodeksem.
No ale to wiesz, no to spytałeś, wiesz, no powiedziałeś, żebym wymienił swoje ulubione, ale wiesz, ja mogę też, no oczywiście Najebawszy, oczywiście Dinal, oczywiście Gorączka w Parku Igieł Jimsona.
Zaskoczyłeś mnie trochę, szczerze mówiąc. Nie no, dobra, okej.
Nie wiem, czy to można nazwać płytą, no ale te całe paczki Kękego, które latały na ślizgu i tak dalej.
Tak, swego czasu, nie? Mega, mega, mega rzeczy.
Tak, to jeszcze te piękne czasy, że rozmawiałem się z raperami na gadu-gadu i miałem nawet na gadu-gadu już napisany tekst od Kękę.
O proszę, i co taki bardzo, bardzo kękę właśnie w stylu sprzed lat?
Miałem jego... Tak, to byłoby super. I beat był w ogóle świetny do tego kawałka, nie pamiętam, kto go zrobił, w sensie kawałka, który miał powstać. Taki był mroczny i no, to był dobry tekst, no ale już raczej w archiwum Gadu Gadu nie ma, więc tego nie znajdę. Kękę w ogóle ja strasznie lubiłem tego pijącego Kękę. Z jednej strony się bardzo cieszę, że mu się życie ułożyło i w ogóle wyszedł na prostą i zarabia hajs super na rapie, ale z drugiej no jest to trochę stępione. Ja wiem, że coś za coś, ale no taki kawałek jak Horch, nie wiem czy kojarzysz. No to jest, Horch to jest po prostu Kękę, stary Kękę w pigułce i to jest tak znakomity knajacki styl, że nie do podrobienia był dla mnie ten taki radomski, brudny styl, nie do podrobienia był Kękę kiedyś.
Tak, no tam są mega wersy, no właśnie.
Ale teraz oczywiście też słucham, życzę mu powodzenia. On ma jeszcze jedną z tych nowszych, znakomitą zwrotkę na Kubiego płycie, taki storytelling, jak pracował w Niemczech, Mądry Polak po szkodzie.
Tak, tam są takie dwie mega zwrotki o tym, jak tam go...
Tak, jak z Turasami się bił i jak z Marincami w Baden-Baden.
Dokładnie, jak go tam Kraśnik dwa razy chyba ratował, tak?
No jedną z moich ulubionych płyt też takich i prywatnie, i no, dobra muzyka, ładne życie Rasmentalismu. Zdecydowanie. Myślę, że płyta, która nawet się broni po latach. I też myślę, że kiedyś fajniejsze rzeczy trochę chyba chłopaki robili, chociaż doceniam zmianę stylu i trochę bardziej dostosowanie się do innych odbiorców. No ale na pewno jest progres u Rasa i u Mentosa, ale jakoś te wcześniejsze rzeczy mi bardziej w serduszku leżały, także dobra muzyka, ładne życie i przede wszystkim kawałek z Disetem. Pierwszy i ostatni raz to jest zdecydowanie mój prywatny klasyk.
Jeszcze chciałbym na pewno zapytać o Lajka, z którym nagrałeś kawałek i szczerze mówiąc znałem ten kawałek bardzo, bardzo długo, <laughs> ale bez ciebie, tylko po prostu wyciętą zwrotkę Lajka, która gdzieś tam latała.
No nie dziwię się.
Dopiero po jakimś czasie się dowiedziałem, że tam w ogóle ktoś inny był.
I Zamar tam był jeszcze.
Tak. Jak doszło do współpracy, możesz trochę powiedzieć, nie?
Wiesz co, nie wiem, szczerze powiedziawszy nie wiem. Na pewno napisałem do niego na gadu-gadu, bo to tak się robiło. Starałem się wygrzebać to z pamięci, jak doszło, bo podejrzewałem, że o to zapytasz. No na pewno gadaliśmy na gadu-gadu, gdzieś tam coś wysyłaliśmy sobie, pisaliśmy. Laik się dograł na moją płytę ZLK i Noir z Patrykiem, moim ziomkiem z Tarnobrzega, z którym nagraliśmy płytę i jakby nie wiem, nie pamiętam już dlaczego to było, ale odesłał, żebym się dograł do tego bitu i co ciekawe, ten kawałek miał być w ogóle na Milchmanie. Jako bonus, jako ukryty bonus. Ale z tego co słyszałem, Młodzik się na to nie zgodził, także zabrakło mi na tej legendarnej płycie, a widzisz, to by było
To był już sztos, co?
niespodziewane osiągnięcie być na Milchmanie, co?
No, dla mnie jedna z najlepszych podziemnych płyt w Polsce, bez kitu i
Jaki był hype na Milchmana, nie wiem, czy pamiętasz.
był hype na Milchmana i ileś tam przecież było leaków wcześniej, nie? Było tam parę kawałków, które były znane. Dla mnie to jest taka mega poskładana płyta, nie? Do której trzeba tam naprawdę przysiąść, żeby rozkminić.
No Laik miał takie zajawki, no tak. Ale bardzo, bardzo miło wspominam, fajnie się z nim gadało, także miła, sympatyczna. No i dalej jestem na YouTubie jako gość, który nagrał z Laikiem, więc wiesz, fani rapu muszą propsować.
Świetna sprawa. Słuchałeś ostatniego w zasadzie levela?
Nie, nie słuchałem ostatniego levela jeszcze, ale nadrobię. Tam słyszałem, że Bober coś refren za bardzo mu nie poszedł.
Jak zwykle.
Bobera też pozdrawiam serdecznie, bo też śmieszny, sympatyczna mordeczka. Nie, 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 nie słuchałem ostatniego levela, ale sprawdzę na pewno. Dobrze, że mi przypomniałeś w ogóle.
Dobra, jeszcze jakieś płytki, czy jeszcze o jakichś piosenkach hip-hopowych chciałbyś poopowiadać?
Wiesz co, no Gorączka w Parku Igieł, Jimson, generalnie jego stare nagrania, to uważam, że Jimson przerastał w ogóle w pewnym momencie pod ziemię dla mnie w Polsce. A jak się nazywała ta epka Jimsona, na której beat robił też Kiksner?
Ale mnie teraz
<clears throat>
zagiąłeś. Tak krótka, tak? Mówisz o tej, która wyszła tak nie wiadomo skąd.
Tak. Oddychaj, oddychaj. Tam był na pewno kawałek Oddychaj, a ty oddychaj, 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 oddychaj.
A dobra, to o tej mówisz.
Tak mi się wydaje, że to było Oddychaj. Tam była Królowa Wosku chyba też, Heroina.
Bo to był jakiś w ogóle bootleg chyba, nie? Czy... Mhm.
No to był wtedy taki w ogóle wow, że koleś może tak nawijać i ma taki głos i ma taki bity, że naprawdę myślałem, że Jimson zrobi jakąś ogromną karierę w polskim rapie, ale jak wyszło jak wyszło, robi karierę w dziennikarstwie. Zresztą był kiedyś moim gościem <laughs> w Radiu Tok FM, to zabawna historia.
Ale podobno ciągle, wiesz co, bo Mam kumpla, który słucha podcastów Jimsona i mówi, że tam ciągle jakieś follow-upy do rapu padają, na przykład, że tam jakiś zespół z Elbląga jest w depresji albo poniżej poziomu, nie?
No wiesz, człowiek z rapu wyjdzie, rap z człowieka nigdy, no.
Także ciągle w tym jest.
Także...
A wiesz co, ten bootleg się chyba nazywał Gram na czarno, jeśli dobrze znalazłem.
Bardziej mi tam był taki...
Bo to Oddychaj to był, wiesz co, singiel chyba, taki maxi, coś w tym stylu.
Możliwe, że to był maxi single. Możliwe, że to był maxi single, to były jakieś też remiksy chyba i to pamiętam, wow, to było wow. No a Gorączka w Parku Igieł to jest rewelacyjna, rewelacyjna płyta. Myślę, że jedno z lepszych osiągnięć polskiego podziemia, jeśli chodzi o rap. No moje babci to takie raczej oczywistość, nie? Żeby propsować Smarkiego, więc o nim już wszystko powiedziano.
No pewnie, to takie...
Myślę, że nic więcej dodać.
No właśnie, to może masz coś takiego, co niewiele osób może znać, a znasz ty i lubisz.
Kurde, wiesz co, starałem się, ja żałuję, bo miałem na starym komputerze takie, wiesz, kawałki pochowane i teraz już nie byłem w stanie wyciągnąć tego z pamięci. Tam mnóstwo było takich ciekawych, ciekawych rzeczy. Jest jeden kawałek, którego do dzisiaj nie mogę znaleźć, a mi się strasznie podobał, nawet nie pamiętam, kto go nagrał, jak go znalazłem, ale taki bardzo pozytywny bicik był. Ale teraz ci nie powiem, nie za bardzo jakoś szukałem tak strasznie, żeby znajdywać. No wiesz, no Kękę, ja już słuchałem Kękę, jak tak naprawdę nikt go nie znał, więc to też tam <clears throat> nie to, że moje odkrycie, ale dla mnie Kękę był odkryciem, no nie, bo raczej nie był znaną postacią w polskim rapie, ale takich odkryć nie przypomnę sobie teraz. Musiałbyś mi jakoś podrzucać jakieś ksywki, może mi się coś otworzy.
Dobra, a to powiedz mi, czego słuchasz, nie wiem, dzisiaj na przykład. No dzisiaj robiłeś może research, to nie, ale czego słuchałeś w zeszłym tygodniu, jak się umawialiśmy dopiero na odcinek? Mówiłeś, że dużo amerykańskiego rapu jednak bardziej niż polskiego.
Wiesz co, no w tym momencie słucham bardziej amerykańskiego niż polskiego. Z Polski tam czasami coś sprawdzam, ale to pojedyncze kawałki, a nie całe płyty. Przepraszam, ale nie wytrzymałbym całej płyty Bedoesa, chociaż bardzo szanuję Gustawa. Uważam, że to jest prześwietny kawałek. Wczoraj, wiesz czego słuchałem wczoraj? Klucza Hemgru.
O, proszę. Skąd to ci się wzięło?
<laughs> Klucz i MOK jest takim dobrym kawałkiem. Ten bicik jest tak mi otworzył oczy na młodzieżowe zajawki, że wow. Ja lubiłem Klucz. Oj, Klucz to jest, uważam, bardzo dobra płyta uliczna, nie? Która trochę otworzyła ten nurt uliczny na nowo, mam wrażenie. <clears throat> A tak czego słucham, no, tak jak mówiłem, w tym momencie już słucham najczęściej ludzi, których znam i nie szukam jakichś nowych zajawek. No, Anderson .Paak, J. Cole, Kendrick Lamar to jest moja trójka w tym momencie.
która ma najwięcej zdecydowanie wyświetleń u mnie i pewnie będzie miała przez najbliższe lata. Chociaż tą płytą Andersona .Paaka się trochę zawiodłem, bo po singlach myślałem, że to będzie jakby coś innego, coś nowego, a nagrał jednak trochę bezpieczną płytę, mam wrażenie. No ale i tak jest, uważam, geniuszem i przyszłość nawet nie rapu, tylko muzyki przed nim. Raz na jakiś czas Migosi gdzieś tam skoczą na słuchawki, ale to naprawdę raz na jakiś czas. No i Kanye ciągle jednak. Żałuję, że tak nam zwariował nasz kochany Kanye, bo kiedyś
No, zwariował, ale w sumie ciągle nagrywa dobre płyty. Te dwa projekty w tamtym roku były mega, nie wiem, czy słuchałeś.
niezłe, były niezłe, no, ale jakbyś miał to porównać z, <clears throat> nie wiem, z My Beautiful Dark Twisted Fantasy albo chociażby z 808 Heartbreak albo z Graduation, no to sorry, ale tamte płyty to były takie strzały, że wiesz, że klękałeś, a to jest okej, bo nagrał to Kanye, więc jest hype, ale no moim zdaniem tego gościa stać na więcej, tylko nie wiem, czy on będzie w stanie coś jeszcze robić, no. No, a jak oceniasz ten kawałek z Lil Pumpem, I Love It?
No kurczę, to jest moje największe chyba guilty pleasure z zeszłego roku. Naprawdę słuchałem tego tak bardzo dużo razy. Dla beki generalnie, ale...
No wiem, ale to jest żenujące. Ja wiem, że to ma być żenujące, ale nie łapię zajawki na coś tak żenującego, no.
Serio?
Nie wiem, jakoś tak, no nie wiem, ja chyba już za stary jestem. <laughs>
Ja w ogóle jestem zdania, że mógłby nagrać całą płytę w takim stylu z Lil Pumpem i byłaby bardzo głupia i bym jej bardzo często słuchał.
Nie, ten Lil Pumpy, Lil wszystkie niestety, ale to zupełnie nie łapię zajawki na tych tam Smoke Purple'ów i tak dalej. Nie wiem, nie kumam tego zupełnie. Ale co ciekawe, też nie złapałem zajawki na Drake'a, chociaż się kilka razy starałem przełamać, no ale jednak jestem Team Kendrick, Team J. Cole i to są w tym momencie no, dwóch moich w tym momencie ulubionych rapowych artystów, ale w ogóle też myślę w czołówce są, chociaż kiedyś byłem bardziej truskulem i oldschoolowcem takim, wiesz, no truskulem, tak, truskulem i bardziej gangster, bardziej DJ Premier niż jakieś takie cykacze albo Lil Wayne.
Mhm. No typowym ślizgerem z 2008, nie? Tam to był taki klimat, że jak...
Tak, nie, no tak 2005, 2006, tak. Jak jechałem na koncert Afura do Lublina, to się jarałem, że jakbym jechał, kurwa, na Openera. Taki klimat był mniej więcej.
Chyba nie będę się dłużej zatrzymywać, bo masz mecz do skomentowania. Co tam dzisiaj komentujesz?
Nie, spokojnie, dzisiaj Leeds kontra Derby County, jeszcze jest trochę czasu, więc jak chcesz o coś spytać, nie mam pojęcia, wiesz, to będzie ciekawy mecz, ale to będzie słuchane później, więc stawiam, że Leeds wygra 2-1.
Dobra, na co stawiać? Dobra, sprawdzimy na pewno później.
Miałem jeszcze więcej płyt wypisanych, ale jakoś tak, wiesz, no, Łonę oczywiście szanuję, jak coś z Polski, to też jest facet, na którym się powiedzmy wychowywałem i który otwierał jednak głowę, że można pisać inaczej, no nie?
Miałem zajawkę straszną na storytellingi, właśnie też ze względu na Łonę raczej.
Mhm.
Bardzo lubię, wróciłem ostatnio do pierwszych dwóch płyt Fenomenów i uważam, że były bardzo fajne.
O proszę, a według mnie się mocno zestarzały jednak. Ja je kiedyś bardzo lubiłem jako tam.
Szczególnie ta druga moim zdaniem się nie zestarzała zupełnie, wiesz?
To ja mówię właśnie, że się zestarzały.
A ja mówię, że się nie zestarzały.
A, no to się nie zgadzamy tutaj, bo jakiś czas temu słuchałem i brnąłem.
Widzisz, no i ty robisz sensację, a ja ratychmiast to puszczę. Nie, druga płyta się nazywała Sam na Sam chyba, prawda?
Bodajże tak. Pierwsza to była Efekt, tak?
Tam jest kilka dobrych, dobrych kawałków, bardzo dobre bity, bo tam przecież Magiera chyba kilka bitów zrobił, jeżeli się nie mylę. Ostry tam robił bity. Nie, to była fajna, fajna płyta moim zdaniem. I jeszcze płyta, o której nie wspomniałem, jak pytałeś o top, a to jest zdecydowanie mój top 5 w Polsce rapowy, czyli Discret Practic IQ. Płyta, do której zawsze będę wracał. Uważam, że to jest znakomita płyta. Zarówno ze strony bitów, ze strony rapu Discreta, ze strony gości, ze strony refrenów. No, moim zdaniem top 5 rapu polskiego. Discret Practic IQ.
Tak, i taka płyta, która zawsze się też pojawia w płytach niedocenionych, prawda? O niej się jakoś bardzo dużo nie mówi. Nie da się jej kupić też niestety, prawda?
Kurde, wiesz co, ja ją chyba kiedyś miałem. W ogóle ja mam w domu kilka naprawdę takich płyt, że jakbym je sprzedał, to bym chyba trochę zarobił, a największy błąd w życiu popełniłem, jak w 2005 albo 2006 roku bodajże, kupiłem od ziomka 30 minut z życia Ostrego za chyba 40 zł i sprzedałem je na Allegro za 200, ale sprzedałem je rok później. A jakbym je podtrzymał jeszcze kilka lat, to bym, wiesz, to bym kupił Eleven.
A to teraz.
No tak, aż tak to nie, ale na pewno bym trochę zarobił.
No to chyba, nie wiem.
Ostry też, jak coś, to jest też ważna postać. Dla mnie, szczególnie te pierwsze płyty, bo później już niestety, ale te płyty mi się zlewają i szczerze powiedziawszy, ja nie rozpoznaję, wiesz, jaki kawałek jest z Ja tu tylko sprzątam, a jaki z Jazz 2.3, a jaki z OCB. Zupełnie nie rozpoznaję tych płyt. Nie wiem, która jest która, no ale Jazzurekcja i Jazz w wolnych chwilach to też uważam top, top. Z Ostrym też gadałem wiele razy w życiu, byłem tam na warsztatach muzycznych razem z nim, też tam wypytywałem go o te płyty. Mówił mi na przykład, że Jazzurekcja powstała tylko i wyłącznie dlatego, żeby zrobić, można powiedzieć, taki, jakby to powiedzieć, złożyć swoje CV na rynku brytyjskim, o tak.
Mhm.
Żeby po prostu nagrać taką płytę, żeby próbować wskoczyć na rynek brytyjski. Taka była podobna geneza Jazzurekcji, no to więcej takich płyt, <laughs> żeby sobie wskoczyć na jakiś inny rynek. No i Jazz w wolnych chwilach to też top 10 myślę, co najmniej.
A właśnie, bo skoro mówiłeś o tym rynku brytyjskim, to coś z wysp też słuchasz, czy niekoniecznie?
Wiesz co, nie mam jakiejś strasznej zajawki na grime i tamte klimaty. Szanuję The Streets. Byłem ostatnio na koncercie Stormziego, zagrał fajny koncert, ale nie to, że go słucham jakoś namiętnie.
Bardziej Francja i Hocus Pocus, które jest jedną z moich ulubionych rapowych ekip kiedykolwiek. Żałuję, że już nie istnieją, ale gdzieś tam są plany, żeby Von Seal, widziałem, wrócił jednak, bo jakiś koncert będą grali, więc bardzo bym sobie życzył, bo Hocus Pocus też bym na pewno w top 10 jakąś ich płytę zmieścił. Swoich ulubionych płyt.
Mhm.
Nie wiem, czy to by było, nie wiem, 73 Touches, czy Place 54, czy trzecia 16 Pieces.
16 Pieces, tak.
Tak jest. No to którąś z nich bym zmieścił, ale nie wiem którą. Wszystkie trzy są genialne, uważam, więc zdecydowanie jeden z moich ulubionych zespołów. Nawet bez podziału na style muzyczne. Tak mam.
Mhm.
Hocus Pocus to wymyka się jednak wszelkim ramom, nie?
Bardzo, bardzo przyjemna muzyczka. Ja sobie bardzo lubię gdzieś tam w tle włączyć. Jakoś się nie wczuwam, bo przecież nie rozumiem, o czym oni rapują ani zupełnie, ale zawsze dobrze włączyć. I takie bity, pod które jak się miało lat 13, to się rapowało zawsze.
No oczywiście, instrumentale, no wiadomo.
Nie wiem, czy ty też kradłeś bity.
Ale pierwszy instrumental, który skatowałem absolutnie freestylując, to był Ghostwriter RJD2. To był zdecydowanie beat, który skatowałem na wszelkie możliwe sposoby i który znam na pamięć. W ogóle RJD2 to też miałem kiedyś mocną zajawkę na niego i na jego instrumentale.
Ja chyba dawno nie słuchałem, szczerze mówiąc.
No ja też, w ogóle zapomniałem o nim i teraz mi przypomniałeś o nim, wiesz? Tak właśnie sobie teraz wizualizowałem Fubar i zobaczyłem w pamięci te wszystkie instrumentale. Tam miałem płytę The Rootsów, pamiętam, właśnie był RJD2.
Ja to jeszcze jakiegoś Mr. Greena kradłem, premiera, wiadomo, bo to łatwe były bity w miarę dla każdego.
No Premier to wiadomo. Premier to wiadomo. Klasyk. Ale RJD2 Ghostwriter, kto nie zna, to polecam. Znakomity beat do freestylowania.
Dobra, jeszcze by tak strzelam, że pewnie Looptroop lubisz.
Tak, Looptroopów bardzo lubię.
Jak już tak jesteśmy przy europejskiej scenie i przy tych takich truskulowych klasykach.
Najbardziej lubię ich kawałek, co ciekawe, The Building. On jest taki mało rapowy. Znaczy jest rapowy, ale taki.
Mhm.
To jest bodajże singiel z... Nie wiem, czy to był... Wydaje mi się, że to był singiel z którejś z tych nowszych płyt z 2008 albo 2009 roku, już po tych całych Struggle Continues i po Forte Europa.
Mhm.
I to był singiel i to jest, ja go puszczałem, ja grałem jako DJ, jako młody chłopak w Tarnobrzegu, to zawsze go puszczałem na imprezie i też ten kawałek mi się dobrze kojarzy, ale Looptroopów szanuję, bardzo, bardzo dobra ekipa. Tam była jeszcze jedna fajna ekipa ze Szwecji. Kurczę, jak oni się nazywali? Oni nawet chyba jakiś kawałek kiedyś razem zrobili.
Aj, kurczę, chyba wiem, o czym mówisz, ale musiałbym jakoś tam sobie.
zgooglować.
Mam jeszcze jakiś kilka, Skiggy Raps na przykład z Holandii jest bardzo fajnym gościem, nie wiem, czy kojarzysz Skiggy Rapsa.
Wiesz co, chyba nie. Z Holandii chyba tylko kojarzę WDOD.
To polecam ci Skiggy Rapsa. Skiggy Raps jest naprawdę fajny. On wydał taką epkę, o Boże, 9 lat temu. Talk to You Soon chyba się nazywa i to jest bardzo fajna epka, tam jest jeden, tam w ogóle znakomite bity są, bardzo fajnie nawija po angielsku, ale bity na tej epce są rewelacyjne. Skiggy Raps, jak ktoś nie zna, to bardzo, bardzo polecam.
Mhm. Dobra, no to chyba tyle. Będziemy się powoli żegnać. Dobra, dzięki Tomek bardzo, że zgodziłeś się wystąpić w tym podcaście, bo lud tak chciał przecież, prawda?
To ja dziękuję za możliwość udziału w podwójnych Osiaka. <laughs>
<laughs> Dobra, dzięki wielkie i do usłyszenia.
Dzięki, cześć.